Dobra, moim gościem jest Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu, jeden z liderów Konfederacji. Witam, panie marszałku.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Trzeci pożar w ciągu kilku dni w Warszawie i okolicach to budzi lęki, budzi obawy wśród wielu naszych słuchaczy, także wielu warszawiaków.
Budzi podejrzenia, że trwa w Polsce akcja dywersyjna. My przed tym ostrzegaliśmy, dlatego między innymi w roku 22 i 3 domagaliśmy się zamknięcia polskiego rynku pracy na przyjazd Rosjan w uproszczonym trybie.
Czyli pana zdaniem są powody do takich podejrzeń? Ma pan jakieś powody, żeby tak sądzić?
Poprzednie akcje dywersyjne, żałuję tylko, że dowiedzieliśmy się o tym od służb litewskich i z mediów litewskich, że polskie służby ustaliły, że mówimy o poprzednich podpaleniach, między innymi hali handlowej w Warszawie, że z Litwy dowiedzieliśmy się, że polskie służby i polska prokuratura ma świadomość, że to była rosyjska agentura, zresztą robiona rękami Ukraińców przebywających w Polsce.
MSWiA mówi, żeby nie spekulować. Mhm. Panie marszałku, ale ma pan podejrzenia?
Uważam, że rząd polski powinien podawać takie informacje.
Zgoda? Ma pan podejrzenia czy jakieś informacje?
Mam podejrzenia, nie mam żadnej wiedzy i myślę, że pozostaniemy jeszcze przez dłuższy czas w sferze podejrzeń. Natomiast myślę, że jeżeli chodzi o ten straszny, bo duży zasięgiem pożar, do którego doszło w Kobyłce, w Ząbkach, przepraszam bardzo, to powinniśmy tutaj wciągnąć najlepszych rzeczoznawców właśnie ze Straży Pożarnej, żeby nam ocenili tą sytuację.
W Ząbkach?
Wiem też i o tym powiem, że standardy zabezpieczenia przeciwpożarowego budynków mieszkalnych są niższe niż budynków użyteczności publicznej. Jest to jedna z rzeczy w polskich przepisach do zmiany.
Premier powinien pojawić się w Ząbkach?
Myślę, że może bardziej minister odpowiedzialny właśnie za ochronę przeciwpożarową, ewentualnie jeżeli będą jakiekolwiek powody podejrzenia, że doszło tam do podpalenia, no to oczywiście minister odpowiedzialny za bezpieczeństwo, czyli szef Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Siemoniak, którego notabene domagamy się odwołania ze względu na to, co się dzieje w służbach i na granicy.
Z pana zdaniem?
Wczoraj odpowiadając na moją krytykę, że to będzie tylko miesiąc, odpowiedział, że to musi być miesiąc, bo to jest tymczasowa kontrola na bazie przepisów z Schengen i oczywiście będzie ona przedłużana.
Tak, no dokładnie o tym mówię.
Identycznie robią Niemcy. To znaczy ogłosili, że to są tymczasowe kontrole, wprowadzili permanentne kontrole. Ja uważam, że niestety idziemy w tę stronę, że tego idealizmu, świat bez granic, swoboda przemieszczania się, którą nam zapowiadano, jak wchodziliśmy do Unii Europejskiej, do tego już nie będzie powrotu.
Koniec strefy Schengen?
Strefa Schengen będzie dla obywateli państw Unii Europejskiej. Natomiast dla tych wszystkich, którzy mają wizy pozaunijne albo z którymi nie wiadomo dokładnie kim są, dla nich strefy Schengen nie będzie. I żeby utrzymać bezpieczeństwo w państwach europejskich, to będzie jakby następować.
To tak, ale żeby zobaczyć, czy ja jestem obywatelem Unii Europejskiej, ja muszę się wylegitymować. To znaczy nie ma innej drogi, czyli nie będzie ruchu bez kontroli, no bo każdy będzie się musiał...
Dokładnie tak. Znaczy no, proszę popatrzeć, jak jest na lotniskach na przykład. Moim zdaniem lotniska są dobrą analogią. Na lotniskach jest w tej chwili tak, że są jakby dwa korytarze, jeden dla obywateli państw unijnych, drugi dla pozaunijnych.
No i tak się muszę wylegitymować.
Jeżeli idziemy przez ten dla obywateli unijnych, są szybkie sposoby nie wstrzymujące tego ruchu, a cały czas i przez elektroniczne urządzenia, i przez czasem te lustra weneckie funkcjonariusze obserwują, kto tam przechodzi. Jeżeli do kogoś mają wątpliwości, to sobie go zapraszają na boczek i sprawdzają. Większość pasażerów przechodzi nieniepokojona.
No tak, ale to jednak jest zmiana filozofii. To znaczy, to będzie jednak różnica.
No to jest zmiana filozofii i moim zdaniem
I to oznacza koniec strefy Schengen w stylu, jaki znaliśmy.
świat się zmienił. Europa jest rezerwatem bogactwa pod ogromną presją migracyjną miliardów ludzi, którzy żyją poza Europą, często znacznie biedniej lub w bardzo złych warunkach. Populacja poza Europą jest znacznie młodsza, presja migracyjna na Europę nie będzie spadać, więc państwa, które nie będą chronić swoich granic, będą zaludnione przez nielegalną imigrację spoza Europy, a te, które chcą pozostać o swoim europejskim charakterze, zachować bezpieczeństwo, będą musiały, tak jak Polska, inwestować w ochronę granic.
Czyli ostatecznie... Panie marszałku, czyli ostatecznie, bo nie da się zrobić tego samego na autostradzie, co się robi na lotnisku, ostatecznie sugeruje pan, że ten czas takiej w miarę bezkonfliktowej podróży się skończył.
Da się... Trzeba będzie rozszczepić ruch na po prostu odpowiednią liczbę dróg i dlatego uważam, że ten zabieg rządu z kontenerowymi punktami to jest na razie taka trochę ściema. Oczywiście żaden pojedynczy kontener postawiony przy autostradzie niczego tu nie rozwiąże poza efektem wizerunkowym. Jeżeli chcemy naprawdę wyeliminować nielegalny ruch migracyjny przez Polskę, a chcemy po to, żeby zachować bezpieczeństwo, żeby nie dochodziło do przestępstw, żeby nie gettoizowali się nielegalni migranci w Polsce, żeby nie tworzyć koczowisk, noclegowni, nie brać na polskiego podatnika kosztów ochrony ich zdrowia. Przypomnę, że Niemcy chorych nam przerzucają.
Panie marszałku, tylko drogi, czy też lasy?
Oczywiście i to, i to.
To jest długa granica. Powinny być takie kontrole na granicy, a może mur na granicy polsko-niemieckiej, jak na granicy.
Niestety muszą być. Płot jest jeszcze z powodu ASF-u postawiony, zdaje się, przez Niemców. Natomiast w tym płocie jest sporo przejść. I mamy Odrę oczywiście. I no generalnie metodyka w ogóle budowania bezpieczeństwa i ochrony jest taka, że jesteśmy tak bezpieczni jak najsłabszy punkt. Jeżeli zabezpieczymy drogi, a zostawimy lasy, no to będziemy mieć przez zieloną granicę.
Panie marszałku, czyli, ale tak, żebyś... Czyli powinniśmy postawić mur na granicy polsko-niemieckiej?
Nie, na razie nie ma takiej potrzeby.
Koncentrinę, jakieś inne środki?
No, nie ma takiej potrzeby. Pan redaktor mnie tu trochę prowokuje w kierunku takich radykalnych deklaracji. Trzeba używać nowoczesnej technologii. Niemcy już w tej chwili używają systemów detekcji na podczerwień. Polska także ma takie systemy przygotowane, zamówione przez rząd na potrzeby walki z dzikami i z rozprzestrzenianiem się ASF. Trzeba te systemy mobilne na autach zacząć stosować.
Ale mamy jakieś dowody na to, że ktoś przekracza granicę poza miejscami przeznaczonymi do tego, czyli poza przejściami granicznymi?
No na przykład w poniedziałek byłem na wizytacji w Szczecinie. Koło Szczecina mamy odcinek graniczny, gdzie nie ma żadnej rzeki. Po prostu dzieli nas tylko las i pole. I tam znajdowano ślady po jakimś nocnym koczowaniu, prawdopodobnie przez nielegalnych imigrantów.
No ale nie wiemy tego, czy to byli nielegalni imigranci, czy ktoś inny.
No oczywiście no możemy zakładać, że ktoś poszedł na jagody w okolice polskiej granicy gdzieś na północ od Szczecina i sobie tam w nocy koczował z jakimiś matami, karimatami.
No, a nie mógł?
No możemy tak założyć, ale moim zdaniem jest to mało prawdopodobne.
No dobrze, ale To skąd wiemy, że oni są ze strony niemieckiej, a nie wręcz odwrotnie, przechodzą ze strony polską na niemiecką?
Ale ja nie powiedziałem, w którą stronę ta granica była przekraczana. Pan redaktor mnie zapytał, ja odpowiadam, że zielona granica jest przekraczana i wiem to też od dowódców i funkcjonariuszy Straży Granicznej.
Tylko że jak przekraczana jest w kierunku Niemiec, to nie jest chyba nasz największy problem. To Niemcy wtedy mają problem.
To jest w ogóle bardzo ciekawe, że budzimy się w zupełnie innym świecie niż ten, do którego zostaliśmy przyzwyczajeni, bo zostaliśmy przyzwyczajeni, że w zasadzie granicy pomiędzy Polską a Niemcami nie ma. Mamy super stosunki, rząd kłamał bardzo wiele miesięcy na ten temat, mimo że po naszej wizytacji w zeszłym roku w Straży Granicznej
No, kanclerz Merz i premier Tusk mówią jednym głosem.
my mówiliśmy, że niemieckie służby źle traktują nasze służby. Na przykład informują o przerzucaniu imigrantów tak późno, że nasi funkcjonariusze nie zdążyli nawet dojechać na miejsce. Nie przekazują żadnych informacji dokumentujących, gdzie ci ludzie zostali zatrzymani. Mieliśmy też nieoficjalne informacje, że niektórzy przerzucani do Polski twierdzą, że w Polsce nigdy nie byli. A mamy XXI wiek i da się na przykład sprawdzić miejsca logowania telefonów komórkowych. Ubolewam nad tym, że do tego momentu minister odpowiedzialny za służby, czyli minister spraw wewnętrznych Siemoniak, nie zadeklarował, że na przykład na podstawie logowania telefonów będą sprawdzani imigranci.
Powinni to sprawdzać pana zdaniem?
Oczywiście. Jeżeli się znajdzie chociaż jeden przypadek, że Niemcy oszukali, cała ta procedura powinna być wstrzymana. Zresztą ona powinna być i tak wstrzymana, niezależnie od tego. Ale wracając, tylko bo pytanie za pytaniem i nie nadążam <laughs> odpowiedzieć.
Dobrze, ale dlaczego powinna? I co powinno ją zastąpić?
Więc mamy potwierdzone informacje, że granica jest przekraczana w obie strony. To jest nowa sytuacja, w obie strony nielegalnie. Oczywiście może trzeba być mniej naiwnym i zdawać sobie sprawę, że i w Unii Europejskiej wcześniej różne formy przemytu i ludzi, i towarów istniały. I przez wschodnią granicę Unii Europejskiej, oczywiście dalej w głąb Unii Europejskiej, więc może to nie jest jakaś bardzo nowa informacja dla ludzi z sektora służb, bezpieczeństwa i Straży Granicznej, natomiast dla społeczeństwa to może być nowa informacja, że tak, granice ciągle istnieją, państwa ich strzegą i ja już wiele lat temu zwracałem uwagę na to, że strefa Schengen powoli idzie w kierunku fragmentaryzacji. To się zaczęło od przymykania granicy, z tego co pamiętam, i konfliktów, nie wiem, z 10 lat temu pomiędzy Włochami i Austrią, gdzie szedł z Włoch na północ strumień nielegalnych imigrantów i wtedy był kanclerz Kurz, który zrobił taką pokazówkę, żeby partia wolnościowa nie rosła w sondażach.
Tak.
On zrobił taką pokazówkę, że zamyka przejścia graniczne, wojsko w górach tam wystawia i że nie będą przepuszczać nikogo.
Panie marszałku, co mogą pana zdaniem obywatelskie grupy strzegące granicy? Jakie mają uprawnienia? Co im wolno zrobić?
Formalnie nie mają żadnych uprawnień, są to po prostu obywatele zaniepokojeni sytuacją, którzy dokonują obserwacji.
Ale mogą zatrzymać kogoś.
No jeżeli ktoś popełnia przestępstwo, to jest prawo do obywatelskiego zatrzymania.
No tak, ale jeżeli popełnia przestępstwo, to znaczy jeżeli na przykład ograbia sklep, ale ja się pytam o to, jak ktoś jedzie samochodem albo przekracza.
Są różne przestępstwa. Nielegalne przekraczanie granicy też jest przestępstwem.
A na jakiej podstawie będą sprawdzać, kto nielegalnie przekracza granicę?
Z tego, co widziałem, ten film na przykład, gdzie przedwczoraj w nocy został zatrzymany Afgańczyk przerzucany bez uzgodnienia z naszymi służbami na naszą stronę przez most.
to po prostu grzecznie pytają o to, czy ten ktoś ma jakiekolwiek dokumenty.
Ale mogą sprawdzać dokumenty? Mogą mnie poprosić?
Panie redaktorze, każdy może na ulicy grzecznie spytać kogoś innego o to, o co uważa.
A jeżeli ja mu odmówię?
No to odmówi. No nie ma prawa obywatel stosować przemocy, póki ktoś jakby nie niszczy mienia, czy nie zagraża czyjemuś zdrowiu, czy życiu.
Rzecznik Praw Obywatelski mówił o tym, że podobno są Zadawać pytania mamy prawo.
Natomiast zadawać pytania mamy prawo.
Rzecznik Praw Obywatelskich mówił, że pojawiają się takie sytuacje jak przeszukania samochodów czy próby ograniczania wolności ludzi. To jest dopuszczalne pana zdaniem?
Nie ma do tego podstawy prawnej. Nie ma.
Czyli nie wolno tego robić?
To powinna robić policja i Straż Graniczna. Natomiast moim zdaniem to bezprecedensowe poruszenie obywateli. Ja takiego poruszenia nie pamiętam od czasu ruchu antyakta, bo to są dziesiątki miejsc na granicy i setki obywateli. Na przykład w poniedziałek w Szczecinie widziałem setki obywateli i samorządowców przemieszanych ze zwykłymi ludźmi, auta, które trąbią w klakson, żeby wyrazić solidarność, ludzi, którzy przywożą wodę i kanapki, bardzo pojedyncze osoby, które są temu niechętne.
Są też ludzie, którzy protestują przeciwko.
Większość jest zaniepokojona i chce, żeby ktoś zapanował nad sytuacją na naszej granicy i większości ludzi, tak jak ja tego doświadczyłem, nie podoba się to, jak Niemcy nas traktują i nie podoba się słabość obecnego rządu.
A to nie jest przypadkiem...
I nie podoba się upokarzanie funkcjonariuszy przez robienie z nich taksówkarzy dla nielegalnych imigrantów.
A pytanie, czy to nie jest, czy tego typu działanie nie jest brakiem zaufania do państwa, brakiem zaufania do Straży Granicznej.
Jest. Absolutnie jest. Straż Graniczna, wszyscy mamy świadomość, że wykonuje rozkazy i jestem pewien, że funkcjonariusze, gdyby dostali rozkazy, że mają granicę chronić, to będą ją chronić. Natomiast dostali niestety rozkazy inne, dostali rozkazy, że mają stosować zasadę zaufania wobec strony niemieckiej i przyjmować na wiarę wszystko, co Niemcy powiedzą i każdego, kogo Niemcy będą przysyłać, traktować, że to jest zatrzymany na granicy, nawet jak jest przywieziony z wewnątrz Niemiec.
A nie obawia się pan, że budowanie takiej atmosfery spowoduje, że będziemy mieć coraz więcej grup zaniepokojonych obywateli, którzy gdzieś w jakichś miastach będą zakładać jakieś kamizelki, wykonywać jakieś zadania, które do tej pory przysługują państwu i dzięki temu jesteśmy w miarę bezpieczni.
Ja nie tylko się tego nie obawiam, ja uważam, że dokładnie tego potrzebujemy. Jeżeli nie będziemy mieć
To znaczy większej liczby takich grup, które chodzą po mieście w żółtych kamizelkach i na przykład sprawdzają coś.
Tak. Dokładnie tak, dokładnie tak. Na przykład w Środzie, już panu mówię, w Środzie Wielkopolskiej, małym mieście, wczoraj robiliśmy śniadanie prasowe dla dziennikarzy, byli także z RMF-u dziennikarze zaproszeni.
A na jakiej podstawie? Sam pan powiedział, że nie ma próżni.
Przedstawiliśmy fakty. Był lider patroli obywatelskich, nasz lider na Wielkopolskę, Maciej Jóźwiak ze Środy Wielkopolskiej. W Środzie Wielkopolskiej doszło do całej sekwencji przestępstw bardzo poważnych, łącznie z gwałtami, z pobiciem, z użyciem niebezpiecznych narzędzi zagrażającym życiu ludzi
No i od tego jest policja, żeby to ścigała.
w krótkim czasie. No więc jeżeli policja nie spełnia swojego zadania,
To ludzie mają brać sprawę we własne ręce?
tak, taka jest polska tradycja, że jeżeli państwo się nie sprawdza, bierzemy sprawy w swoje ręce. To jest tradycja powstań, to jest tradycja państwa podziemnego, to jest tradycja Solidarności.
Panie marszałku, to żebym... Ale to jest anarchizacja. Mamy wolne państwo.
To nie, to jest republikanizm. To jest republikanizm. Anarchizacją jest to, co robi obecny rząd.
Znaczy
Obywatelskim trzeba zacząć nadawać pewne uprawnienia.
Znaczy, żeby goście w żółtych kamizelkach mieli uprawnienie, żeby na przykład mnie skontrolować, albo jadę z kolegą Syryjczykiem z polskim obywatelstwem,
Ludzie muszą mieć prawo chronić swoje domy, swoje dzieci, swoje szkoły, swoje żony, matki, córki. Nie możemy pozwolić,
wydać broń?
jak prawo do posiadania broni jest naszym prawem i ono na bazie obecnych przepisów jest.
Ale czy oni mieliby prawo użyć broni?
Problem jest w tej chwili raczej, ale jest prawo do użycia broni. Ono jest obecnie w porządku prawnym. Problem jest tylko z tym, jak sąd później interpretuje to prawo, bo to, co jest do zlikwidowania w obecnym systemie prawnym, to jest źle pojęta zasada proporcjonalności. Na przykład, że do momentu, kiedy ktoś właśnie ciebie nie zabija, to nie masz prawa użyć broni strzelając do takiej osoby.
A w jakich powinien, kiedy mógłbym strzelać? To taka grupa w żółtej kamizelce.
W momencie, kiedy dana osoba zagraża i nastaje na...
Ale co to znaczy zagraża?
No, na przykład wejdzie do domu i stosuje przemoc. Na przykład mieliśmy sytuację, że Mołdawianin w Wielkopolsce zabił dentystkę i próbował zabić jej syna.
No, ale mieliśmy w Limanowej sytuację, w której Polak, kłusownik, zabił swoją rodzinę.
Ale daję panu konkretny przykład. Pan mnie pyta, kiedy mamy prawo użyć broni. Ja uważam, że jeżeli ktoś wejdzie do naszego domu, próbuje na nas wymusić kradzież, zaczyna używać siły, na przykład młotkiem.
Ale wtedy możemy się bronić. To jest dopuszczalne, ale to my się mamy, pamiętam tą sprawę, w której sąd,
Jest pan, a pamięta pan sprawę, nie, panie redaktorze, prostuję. Pamięta pan sprawę z Trójmiasta, gdzie funkcjonariusz którejś ze służb mundurowych strzelał do wdzierającego się przez okno do jego mieszkania włamywacza i później miał problemy prawne przed sądem.
tak pamiętam, to jest kwestia interpretacji sądu, a ja mówię tyle,
I właśnie, i teraz, to jest istota sprawy, tą kwestię trzeba zlikwidować.
ale to dotyczy mnie, a nie jakiejś służby w żółtych kamizelkach ludzi, którzy sobie po prostu łażą.
Mój dom, moja twierdza.
To jest inna historia.
No więc ja nie postuluję, żeby ktoś sobie chodził po ulicy i strzelał do kogo chce, natomiast jeżeli ktoś wchodzi do domów, jeżeli ja na przykład będę czuł się zagrożony i zaproszę moich kolegów, żeby pomogli przypilnować domu i ktoś się wdziera na posesję, uważam, że powinno być prawo użycia siły łącznie z użyciem broni. A nie, że będziemy się zastanawiać później, że nas jakiś prokurator oskarży, że żeśmy przekroczyli zasady obrony koniecznej. Zasady obrony koniecznej polegają na tym, że nasze domy, nasze miasta mają być bezpieczne.
Panie marszałku, a będzie pan współpracował z panem Bąkiewiczem?
Koniec, kropka.
No to jest lider obecny ruchu obrony granic.
Nie, tam nie ma jednego lidera. Tam jest mnóstwo niezależnych od siebie grup i kibicuję wszystkim, którzy są w to zaangażowani. Cieszę się, że
A z panem Bąkiewiczem pan będzie współpracował?
jeżeli będzie przy czym, to nie widzę problemu. Nie widzę problemu. Startowaliśmy w ostatnich wyborach z różnych list politycznych. Robert Bąkiewicz zdecydował się związać z PiS-em. Jako kandydat posłem nie został. Cieszę się, że znalazł pożyteczne i bardzo, powiedziałbym, ważne zajęcie we wspieraniu i organizacji tego ruchu obrony granic. Gratuluję wszystkim w to zaangażowanym.
A trochę PiS wam tego nie zabrał? No, poseł Matecki wędruje po granicy w nocy, robi...
Ja uważam, że nie ma nic złego w tym, że politycy i samorządowcy z różnych partii wspierają zabezpieczenie naszej granicy.
To jest dobre, to niezłe. Nie ma co tego krytykować.
Ale PiS miał za sobą aferę wizową, więc trochę...
Miał. I niech teraz idą w dobrą stronę. Im więcej z ich polityków pójdzie w dobrą stronę, tym lepiej.
A pan też będzie patrolował granicę w nocy, jak poseł Matecki?
Nie wykluczam tego, że jeżeli się ta cała afera nie skończy, to że pojadę na granicę i że będę się przyglądał temu, co się dzieje. Będę sprawdzał, jak policja, żandarmeria wojskowa, która również została wysłana na granicę, Straż Graniczna. Jestem pewien też, że są tam oczywiście funkcjonariusze Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Będę sprawdzał, jak traktują obywateli, którzy monitorują sytuację na granicy. Uważam, że wszyscy, którzy zgodnie z prawem monitorują sytuację na granicy i uzewnętrzniają przypadki niemieckiego podrzucania imigrantów, wykonują bardzo dobrą, pożyteczną robotę. I już w tej chwili widziałem wczoraj informację podawaną przez dziennikarza ze Szczecina, że z wewnątrz Straży Granicznej jest informacja, że to zmniejszyło przemyt nielegalnych imigrantów, bo kurierzy, przemytnicy boją się.
No tak, ale to jest ktoś komuś powiedział. To nie jest...
I to jest bardzo dobre. Widzi pan? Lewica, ludzie z koalicji rządowej traktują, że to jest złe, a to jest bardzo dobre.
Ktoś komuś powiedział. To nie jest dowód, pan wie o tym. Panie marszałku, to jeszcze ostatnie pytanie.
I Niemcy też zmniejszyli swoją aktywność w podrzucaniu, bo nagle muszą się pilnować, nagle ktoś im patrzy na ręce, nagle ktoś filmuje każdy ich ruch, nagle ktoś monitoruje, jak sobie jeżdżą po Polsce swoimi autami.
Panie marszałku, dostał pan... Ostatnie pytanie. Dostał pan propozycję